Cześć, z tej strony Poteito. Dopiero co wygraliśmy z Gryffindorem i otrzymaliśmy teraz złote bilety na to, aby udać się na Mistrzostwa Świata. Ach, tak, zapis. Nadal we mnie buzują emocje, które sięgają zenitu i nie umiem się opanować. <laughs> Okularnik, okularnik. O, 680 punktów łącznie. Mistrzostwa Świata i teraz sobie wybieramy. Tylko czy ja teraz wybieram, kim ja chcę być, czy co? Japonia, USA, Anglia, Francja, Australia, Skandynawia, Hiszpania, Bułgaria. Wymagane karty 65. Weźmy Skandynawia. Tak, wybierz. Wybór poziomu umiejętności Nimbus 2000, jeden z najlepszych modeli firmy miotły wyścigowe Nimbus. Niezawodny, szybki i niezwykle poręczny, nie dla początkujących. Błyskawica, no to już najnowocześniejsza, 50 kart, 2001 też nie mamy. Kometa 260, nie jest to najnowszy model na rynku, wciąż konkurencyjny pod względem szybkości i zwrotności. Weźmy Nimbusa. Runda pierwsza, Skandynawia kontra Niemcy. Weźmy jeszcze kufer. Przeglądanie kart. <clears throat> Pusta. Pusta. Czyli po prostu puste, rozumiem. Slytherin. Ścigający. Aha, tutaj nic nie ma. Coś poszło nie tak. Dobra, cofamy się. I rozpoczynamy. Podanie, strzał 8, unik 4, pałkarz.
Witam wszystkich! Mówi dla Państwa Ludo Bagman prosto ze stadionu drużyny Skandynawii, z Narodowego Stadionu Quidditcha.
Ale piękny!
Dziś będę komentować mecz pomiędzy Skandynawią a Niemcami. W dzisiejszym meczu moim współkomentatorem będzie Mili Gudawi.
Nie no, powiem wam, piękna plansza.
Czołem! Zaraz rozpocznie się cały ten kram. I kto wie, może nawet uda mi się wtrącić słówko.
O! Ale fajne kolory.
Dzisiaj sędzią jest Cyprien Alesi.
Siup. Dobra, zaczynamy. Teraz pewnie przegram.
Wystartowali. Hansen przejmuje wolną piłkę.
Obserwujcie go, jeśli interesują was dobre przejęcia.
Błyskawiczne podanie.
Świetne zagrania i podania.
Andersen trafił w sam środek.
Tak!
Niewielu ludzi byłoby w stanie tego dokonać. To dwie równie mocne drużyny.
Podała. No i strzela w środek.
Pięknie! Ale mają fajne miotły. To jest niby ten Nimbus.
Przekazuje Lore Gustafsson.
Jakiś...
Rzuca.
Z botoksem.
Olaf Andersen. Szybkie podanie.
On świetnie podaje kafla.
Oj, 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 oj. Tutaj!
Gustafsson. Świetnie obronił.
Nie! Złapał!
Podanie.
Ziup! Łap to! Nie! Nie! O, kobita!
Hansen.
Lepiej gra niż faceci.
Andersen przekazuje.
Kapitalny pokaz podawania.
Przejął podanie. Podaje w prawo. Gustafsson podaje w prawo.
Nie!
Miło się go ogląda.
Przerywa podanie.
Nie!
Przejął kafla. Podaje w lewo.
Nie! Złapią! Nie! Szybko! Puszczaj! Brawo! Tak jest! Tak jest! Aha. Póki co dopiero 30. Co to dopiero będzie później, słuchajcie.
Podał w lewo.
Niemcy mają świetną strategię podań.
Zgubił kafla. Blink. Podaje w lewo. Gustafsson. Podanie.
Oni czasami jakby żyli własnym życiem i sami sobie podają, a ja nic nie robię. Co mnie tak trochę irytuje, bo to jest aż niemożliwe.
Andersen.
Aś ty! Złapała. Jup. Znowu kobitka. Udało się jej lepiej niż facetom.
Gustafsson wkracza do akcji. Rzuca.
Dobra.
Hansen. Błyskawiczne podanie.
Nie!
On zawsze dokładnie wie, gdzie są koledzy z drużyny i tam podaje.
Andersen zbiera kafla.
Jest zdeterminowany, by przejąć kafla?
Nie. Niedobrze.
Podaje w lewo. Blink.
Uuu.
Gustafsson przyjmuje kafla z powrotem. Andersen podaje w prawo.
Aż miło popatrzeć.
Przejmuje.
Aż miło popatrzeć.
Patrzcie i uczcie się, dzieciaki. Tak należy przejmować.
Chciałabyś.
Przekazał kafla. Jak na razie ani śladu znicza.
Może znicz odleciał?
Podaje. Hansen przekazuje.
Miło się go ogląda.
Jak najbardziej.
Gustafsson przerzuca. Andersen. Hansen rzuca.
Jezus!
Gustafsson.
Tak!
Ja by tak nie umiała.
<laughs> Myszka to mi zaraz chyba normalnie pęknie.
Podanie, próbuje trafić.
Aż ty prawie.
Will wykonuje piękne zatrzymanie.
Świetna obrona!
Podała. Hansen.
Prawie.
Grant. Gustafsson przejął kafla. Szybkie podanie.
On świetnie podaje kafla.
Nie. Ła, jest jeden.
To strzela gola!
Dobra.
Hansen przerzuca. Andersen. Gustafsson rzuca. Hansen podaje.
Wow.
Czy trafi?
Tak. <laughs> Tak.
Grant.
Aż mi gorąco, słuchajcie.
Andersen przechwytuje kafla.
Przejęcia są jego mocną stroną.
Aldridge ponownie atakuje rywali krążkiem.
Tak, pięknie. Cudownie.
Blik.
Dobrze, teraz to złapiemy. Proszę bardzo.
Andersen przeprowadza świetny atak.
Podaję dalej. Podaję. I gol!
Gustafsson, Hansen, strzela.
Prawie. Prawie jednak nie.
Will chwyta. Todd. Gustafsson przejmuje kafla z powrotem.
I teraz tutaj szybciutko.
Obserwujcie ją, jeśli interesują was dobre przejęcia.
A! Złe.
Igor Brandt.
Źle. Niedobrze.
Hansen zabiera kafla.
Dobrze.
Lore Gustafsson rzucił.
Tam! Nie, nie, nie! Tam!
Will wykonuje piękne zatrzymanie.
Nie! Dobrze.
Olaf Andersen przerzucił kafla.
Dobrze.
Lore Gustafsson, Peter Hansen. Czy trafi?
Dobrze.
Pięknie trafi.
Pięknie. No, mało zostało do znicza.
Karsten Blik.
Teraz już będzie.
Podanie. Kurt Todd. Andersen wkracza do akcji.
O nie, złapią.
Przechwycił podanie. Przejął kafla. Podał. Lore Gustafsson przekazuje. Peter Hansen przekazała kafla. Olaf Andersen błyskawiczne podanie. Strzela.
Dobrze.
Zerował.
Pięknie. Mamy 100? Mamy 90, 80.
Karsten Blik. Gustafsson przejmuje kafla z powrotem.
Znicz.
Wygląda na to, że szukają coś do strzelić.
No to teraz będzie gong.
Tak, to znicz.
Dalej, postarajcie się!
Jest! Ale szybciutko.
Lundstrom ma znicz.
Prawie rekord.
Skandynawowie wygrywają w pięknym stylu.
Cała Skandynawia będzie dziś świętować.
<laughs> Pięknie. 230 do 10. Nie mają z nami szans.
O, nieźle. No Bułgaria wiadomo, Bułgaria jest the best. <sighs> Dobra.
Witam serdecznie! Mówi dla Państwa Ludo Bagman.
O, jaka ładna.
Prosto z Anglii, z Narodowego Stadionu Quidditcha.
A to Brytania. No właśnie.
Dziś będę komentować mecz pomiędzy Skandynawią i Anglią.
Nie, naprawdę śliczne są tutaj te boiska.
W dzisiejszym meczu moim współkomentatorem będzie Jacqueline Lejeune.
Jacqueline Lejeune.
Narodowy Stadion Anglii jest très magnifique. I to jedzenie nie jest wcale takie złe.
Le magnifique.
Po prostu uwielbiam placki i frytki.
<laughs> Placki i brytki.
No i ruszyli.
Dobra, zaczynamy.
Hansen przejmuje kafla.
Nie ma co siadać na laurach, no i przejęła.
Przechwytuje podanie. Chwycił wolną piłkę. Lore Gustafsson. Zgubił kafla.
Jeśli zawodnik niedobrze, to nie powinien brać udziału w Mistrzostwach Świata.
A, tu już jest trudniej.
Przechwycił podanie. Przekazuje Olaf Andersen.
I znowu przejęła.
Hedrick Vosper. Hansen chwyta kafla.
Ale jak drapieżnie.
Błyskawiczne podanie.
No nie!
Przejął podanie.
Niedobrze.
Szybkie podanie.
Ona wie dokładnie, gdzie są koledzy z drużyny i zawsze ich odnajduje.
Jak nie używaliśmy tłuczka, to teraz chyba będziemy musieli zacząć już.
Przechwycił podanie.
Bo oni non stop wokół naszej bramki tutaj.
Lore Gustafsson.
O.
Przejął podanie. Andersen przeprowadza atak. Peter Hansen. Gustafsson.
Aj ty. I znowu tylko wokół naszej bramki.
Zebrała kafla. Andersen przekazuje. Przerywa podanie. Przechwycił kafla. Hansen. Podanie.
Podaniami do celu, podaniami. Tutaj. Dobrze, i teraz tu.
Atakuje pętlę.
Pięknie, mamy pierwszy.
Jesteśmy w domu.
Po prostu uwielbiam Quidditcha.
Po prostu uwielbiam, to też leżę Weron.
Ten stadion jest najpiękniejszy na świecie.
Muszę ci przerwać.
Jest w drugim pokoju.
To był znakomity atak skandynawskiego ścigającego.
Jak usłyszy, to pewnie się iskrzy.
Po prostu uwielbiam to przejęcie, Ludo. Uwielbiam!
Ludo, le tourment.
Przejął go z powrotem.
<laughs>
Gustafsson podaje w lewo.
La tour sasson, le jeu tout à pont, petit tous les gens.
Przechwycił podanie.
O! Dobrze.
Przekazuje.
Przechwyciła. Dobra. Aś ty.
Chwyciła wolną piłkę.
Widzę problem.
Andersen przerzuca.
Prawie trafiła!
Hansen wyrzuca na bramkę.
Prawie! La bien. Trafiła. No, je ne regrette rien. Je suis malade.
Skandynawscy pałkarze mogą dziś przysporzyć przeciwnikom sporo kłopotów.
<laughs> Dobrze, przepraszam, ja czasami tak się unoszę.
To jest jedna bzdura, Ludo.
Szczególnie we francusku języku.
Gustafsson.
Błyskawiczne podanie.
Błyskawicznie podanie. O nie, przejęcie. O no, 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 no. Tak, wi, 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 wi.
Hansen rzuca. Andersen, Gustafsson,
Wi, wi, a no, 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 no.
Whitney. Andersen chwyta kafla. Hansen podaje w prawo.
O nie.
Zgubił kafla.
Nawet najmniejsze dzieci podają lepiej niż ta drużyna.
Przejęcie. Heh. Ale nas hejtują.
Podanie.
Słuchajcie.
Gustafsson podała w lewo.
Uuu, leże pepo.
Skandynawowie są tacy wspaniali, gdy podają sobie kafla.
Whitney.
Pięknie. Prawie trafiła do naszej bramki, ale to nic.
Hansen podaje. Gustafsson przekazuje. Andersen przerzuca. Hansen, Gustafsson. Błyskawiczne podanie. Andersen podaje w lewo.
On wie dokładnie, gdzie są koledzy z drużyny i zawsze ich odnajduje.
Hansen.
Dobrze.
Myślę, że tylko on tak potrafi.
Pięknie. Prawie znicz.
Hauksworth.
Dzisiaj niedziela, prawie piątek.
Gustafsson próbuje trafić w sam środek.
Tak, tu, pięknie.
Vosper. Andersen rzuca kafla.
Oj, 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 oj.
Hauksworth. Gustafsson chwyta kafla, przechwytuje podanie. Przejęła kafla, przejął podanie.
A.
Rzuca, Vosper. Podanie, Whitney, Hansen przejmuje kafla z powrotem.
Oj, Jezus. Nie.
Trafił w sam środek.
To było tak bardzo piękne.
Andersen podaje, Gustafsson, Hansen rzuca, Andersen, Gustafsson przerzuca, Peter Hansen podanie, Olaf Andersen podaje, Lore Gustafsson próbuje zdobyć gola.
Andersen. No prawie, prawie. Dobrze, prawie.
Frisbee wykonuje piękne zatrzymanie. Keaton Whitney, Hansen przejmuje kafla, zgubił kafla.
Że mam mi to.
Rzuca.
Le garçon, le parti.
Lore Gustafsson, Olaf Andersen przerzuca, Peter Hansen, Lore Gustafsson podaje, Olaf Andersen, Peter Hansen rzuca.
Złapię. Heh. Dobrze. No i teraz musicie wycelować.
Nie!
Przejmuje kafla.
To było bezsensowne.
Przechwycił kafla. Podanie. Lore Gustafsson, Olaf Andersen.
No, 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 dobrze!
Pojawił się złoty znicz.
O, jest złoty znicz!
Mam nadzieję, że szukający nie zgubią znicza.
Postaram się nie zgubić. O, prawie.
Lundstrom ma go w zasięgu ręki.
Prawie, prawie.
Za zwycięstwo!
Prawie. A, prawie. Jest! Ha, ha, ha.
Udało jej się.
O, to za dużo emocji.
Skandynawowie wygrywają.
Będzie dziś w Skandynawii wielka zabawa!
I póki co dziękuję wam serdecznie, wygraliśmy drugi raz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa! O, jeszcze wam pokażę. O, strzały. O, 1, obrony 3, gole 1. Mamy 7 strzałów, 4 gole, 2 zagrania specjalne. Jeszcze zapisujemy. O, i teraz mogę was zostawić. Z tą świadomością trzymajcie się. Pa, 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 pa!